Siemanko mordeczki, witam was. Witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Stranger Things. Yy, buszuję sobie trochę po Hawkins. No i yy, na razie nie mogę znaleźć akurat przejścia do kamieniołomów. Niestety. Mamy jeszcze tutaj tego hydraulika, co bardzo przypomina Mario. Okej, jestem już. Mhm. Czyli co, do kina jeszcze mam lecieć? Gdzie to kino w ogóle może być? Tu jest chatka Hoppera. Tu jest chatka... No. Chatka oczywiście Willa. Dobra, śmigamy. Przez las. O, Jonathana mamy. Proszę bardzo, mamy przecież filtr U V. O, proszę. <laughs> No, to elegancko. Ale o dwadzieścia pięć czy do dwudziestu pięciu się zwiększyło? To nie wiem. Hmm. Dobra, włazimy do Upside Down. Bo przecież trzeba się przedostać. O kurde. Fuck.
Nie, do tak głębokiego lasu nie chciałem wchodzić. Dobra, dajcie mi chwilę. Okej, na razie jestem jeszcze w domu Byersów. I Joyce. Rozumiem, czyli u Joyce można się chyba leczyć. Dobra. Hmm, śmigamy dalej. Może da mi się po prostu przejść yy, koło, a raczej przez tą barykadę. Okej. To widzimy się za chwilę. Okej, chyba możemy się przedostać, tylko trzeba zmienić na Nancy. I mamy, co my tu mamy właśnie? Sklepowa księga rachunkowa. Siup. Trzeba zastrzelić te sowy. Okej. Mapka. I śmigamy dalej. Śmigamy oczywiście na południe i na wschód. Okej. To o to chodziło z tą barykadą. Dobrze mówiłem? Bardzo dobrze. Po prostu wystarczyło rozwalić. Wystarczyło tylko właśnie rozwalić. Co? Oczywiście tą kłodę. Siup. O kurde, co to jest? A, tylko szczury.
Jak widzicie, jest naprawdę ciemno w tych jaskiniach. Trzeba szybko działać. Dobra, mamy wyjście. Aj, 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 aj. No Mike nie ma może akurat dobrego damage'a, ale spory D P S. O kurde, misiek. Dobra, tam mieliśmy jeszcze odznakę. Dobra. Kalahan. Okej, no ale właśnie, mamy tutaj miśka. Jak tego miśka tam zwabić? Kurde. Jeszcze tu mamy krasnala. Zdecydowanie nie chcę atakować tego miśka, ale zobaczmy. No zdecydowanie nie chcę tego miśka atakować, yy, tylko nie wiem po prostu jak go odciągnąć. No wcześniej były po prostu te ule, to spokojnie tam się zwabiało tym miodem z uli. No i nie wiem jak przejść.